Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie rozkład dla wagi, co idzie w miłości na zimę 2024-2025. Proszę pamiętać, że jest to rozkład ogólny i może nie rezonować z Tobą. Waga. Waga może się zakochać, o ile zostawi za sobą jakieś trudne doświadczenia i też jakby przejrzy troszeczkę przez iluzję, jaka była do tej pory. Zostawi jakby iluzję za sobą. Odejdzie od iluzji emocjonalnej w swoim życiu. Albo też może od takiego nieco naiwnego spojrzenia na emocje. Waga. Co idzie z przeszłości, z życia uczuciowego wagi? Paź kielichów. Jaki jest twój obecny stan życia uczuciowego? Rycerz mieczy. Co może nadejść w miłości? Rycerz kielichów. Czego ty pragniesz i oczekujesz w miłości? Pięć kielichów. Jakie wyzwania lub przeszkody mogą się pojawić w życiu uczuciowym? Królowa mieczy. Jaki będzie rezultat? Czyli jak sytuacja może się rozwinąć do końca zimy 2025? Siedem mieczy i rada dla Ciebie, jak przyciągnąć pozytywne zmiany w miłości. Więc z przeszłości idzie być może jakiś stan zakochania, zauroczenia kimś, ale też być może jakieś takie zbyt dziecinne, zbyt infantylne i jakby naiwne podejście do kogoś czy do sytuacji uczuciowej, albo oczekiwanie takich troszkę rezultatów no, z nadmierną ufnością. Czyli tutaj będziesz raczej, czyli z przeszłości jakby idzie odejście od takiego trochę nieco naiwnego, infantylnego spojrzenia na emocje, na uczucia, albo też takie łatwe zakochiwanie się, zauroczenie się kimś.
Właśnie, być może kimś się zauroczyłeś, ale jednak może to twoje uczucia zostały w jakiś sposób nadwyrężone i teraz to praktycznie izolujesz się w jakimś spokojnym miejscu, aby odzyskać po prostu spokój umysłu, spokój serca. Obecna sytuacja, Rycerz Mieczy, to wydaje mi się, że jest ciągle napięta, ciągle taka gorączkowa, taka dramatyczna. No coś po prostu dzieje się za szybko, za dynamicznie, za ostro i istnieje zagrożenie, że coś znowu runie. Czyli potrzeba jakby tutaj trochę zrównoważenia tej sytuacji, wyhamowania tego pośpiechu i tego dynamizmu. Coś tu dzieje się po prostu za szybko, za ostro. No potrzeba jakby zrównoważenia, takiego stanięcia mocnego na nogach i zobaczenia, gdzie ja zdążam, dokąd zdążam, czego ja chcę. Wyzwaniem lub przeszkodą może być jakiś osąd, taki chłodny osąd sytuacji. Może nie będziesz po prostu skłonny lub zdolny do takiego chłodnego osądu, do zobaczenia prawdy, co tam się dzieje w tym twoim życiu uczuciowym. Będzie potrzeba jakby zatrzymania się, nawet jak to nie będzie w danym momencie komfortowe dla ciebie, ale istnieje potrzeba zatrzymania się, pomyślenia, co tak naprawdę się dzieje w twoim życiu uczuciowym. Bo jeżeli nie, to troszkę może ci znowu ta sytuacja uczuciowa wywrócić ci życie do góry nogami. Więc zatrzymaj się, wstrzymaj działania, pomyśl, co się dzieje, co robisz, do czego dążysz. Zobacz, gdzie jest jakaś prawda, co tak naprawdę się dzieje i być może, że jest potrzeba wypracowania jakiegoś nowego spojrzenia na sytuację. Będzie. A do czego ty dążysz? No, możesz dążyć do jakichś konkretnych ram relacji, do Wznoszenia relacji na wyższy poziom, nawet może do małżeństwa, ale do jakiegoś połączenia może z kimś, jakiejś unii z kimś, ale w tym momencie jeszcze twoja głowa jest jakby skupiona na przyszłości, a nie na obecnym momencie, dlatego będzie ci trudno osiągnąć to, czego pragniesz, ponieważ istnieje potrzeba rozliczenia się emocjonalnego z przeszłością. Po prostu takiego wzrostu duchowego, co działo się w przeszłości, zostawiamy to w przeszłości, nie grzebiemy w tej przeszłości aż tak bardzo. Po prostu postarajmy się jakby żyć momentem tym obecnym, tu i teraz. Co może nadejść do ciebie w miłości? Rycerz kielichów. Może nadejść ktoś czarujący, taki ktoś, dla kogo sprawy serca są ważne, kto może ci ofiarować swoje serce i może to być dla ciebie początkiem nowej, stabilnej relacji. Jaki będzie rezultat na koniec zimy? 7 mieczy. Będzie tu potrzeba jakiegoś strategicznego podejścia do sytuacji. Być może nie oglądania się zbytniego na przeszłość, nie patrzenia do tyłu. Albo większego może zaufania do sytuacji. Nie, że ciągle musisz patrzeć się do tyłu i sprawdzać, czy tam ktoś nie, po prostu nie czai się ktoś, kto może cię zranić, oszukać. Potrzeba jakby większego zaufania do siebie, do sytuacji i ewentualnie do osób, które pojawią się w twoim życiu. Nie musisz tak bardzo aż tak pilnować się, tak wszystko sprawdzać, tak po prostu podejrzewać kogoś lub coś, kogoś o jakieś niecne zamiary. Po prostu potrzeba więcej zaufania, ale to zaufanie może się pojawić w momencie, jak ty będziesz w swojej mocy i sile takiej wewnętrznej, będziesz opanowany, spokojny, będziesz miał zaufanie do siebie, do tego, co robisz, do do życia. Czyli tutaj potrzeba, abyś jakby otworzył się na swoją moc i siłę wewnętrzną. Większe zaufanie do siebie jest tutaj potrzebne, ale również może do otoczenia i do ludzi, z którymi masz do czynienia. Jaka rada jest dla Ciebie, jak przyciągnąć pozytywne zmiany? Bo trzeba troszkę ruszyć z miejsca, mieć jakiś cel konkretny, do czego Ty dążysz w tym swoim życiu uczuciowym. Iść jakby w jednym kierunku, mocno, szybko, dynamicznie do przodu. Wierzyć w sukces, to, że cel Twojego życia miłosnego, uczuciowego zostanie osiągnięty. I może pójdziesz do przodu wtedy, kiedy będziesz miał zaufanie do tej drugiej osoby, że ona po prostu będzie dla ciebie jakby w każdym momencie ze swoją energią, ze swoją miłością, z wszystkimi rzeczami, które może ofiarować ci. Czyli też jest tutaj pójście do przodu, to znaczy postawienie na taką równowagę w dawaniu i braniu. Udany związek jest wtedy, kiedy obie strony jakby dają porówno, więc w tym pędzie do przodu, w tym dążeniu do celów, pamiętaj o tej równowadze w miłości. Że obydwoje partnerzy po prostu są dla siebie, dzielą się swoją energią, swoimi zasobami, czasem, miłością jakby porówno. I taki jest przekaz dla osób z poznaku wagi na zimę 24-25. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Pa.